Warszawa budziła się powoli tego październikowego poranka. Krople deszczu uderzały o szyby nowoczesnego biurowca przy ulicy Emilii Plater, a szare chmury wisiały nisko nad miastem, odbijając się w szklanej fasadzie budynku. Maja Kowalska, 30-letnia specjalistka do marketingu, siedziała przy swoim biurku, sącząc poranną kawę z kubka z napisem „Najlepsi rodzą się w kwietniu”. Jej oczy były skupione na monitorze, gdzie finalizowała projekt, nad którym pracowała przez ostatnie 3 miesiące. Kompleksową strategię rebrandingu dla jednego z największych polskich banków. Kiedy skończyła ostatni slajd prezentacji, uśmiechnęła się lekko do siebie. Była dumna z efektu końcowego, połączenia tradycji z nowoczesnością, które idealnie odzwierciedlało wartości klienta. Zamknęła laptopa i ruszyła w kierunku sali konferencyjnej, gdzie miało odbyć się spotkanie dotyczące tego właśnie projektu. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejsze emocje, nie odchodź bez odwdzięczenia się. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Gdy Maja zbliżyła się do sali, zauważyła, że drzwi są zamknięte. Przez szklane ściany widziała swojego przełożonego Tomasza oraz kilku innych kierowników działu, w tym nowego dyrektora kreatywnego Adama Nowaka, który dołączył do firmy zaledwie miesiąc temu. Byli pochyleni nad dokumentami, gestykulowali żywo. Prezentacja już się zaczęła. Maja poczuła, jak serce zaczyna jej szybciej bić. Dlaczego nikt jej nie powiadomił? Przecież to był jej projekt. Zawahała się, z ręką na klamce. Przez szybę zobaczyła, jak Adam pokazuje slajdy, które ona stworzyła, mówiąc coś z entuzjazmem. Tomasz kiwał głową z aprobatą. Maja poczuła, jak czerwień wpełza na jej policzki. To uczucie było jej aż nazbyt znajome, bycie pominiętą, niedocenioną, niewidoczną mimo ciężkiej pracy i wyników. Zamiast wejść, Maja cofnęła się i wróciła do swojego biurka. Oddychała głęboko, próbując opanować emocje. To nie pierwszy raz, gdy jej wkład został pominięty. Jako jedna z niewielu kobiet w zespole kreatywnym często czuła się ignorowana. Jej pomysły były przechwytywane przez głośniejszych kolegów, a osiągnięcia przypisywane innym. Ale tym razem poszli za daleko. Cały projekt był jej dziełem od początku do końca.
Z zamyślenia wyrwała ją wiadomość na służbowym komunikatorze. To była Zofia z działu prawnego, jedna z niewielu osób w firmie, z którymi Maja nawiązała prawdziwą przyjaźń. Widziałam, że siedzisz sama. Wszystko w porządku? Myślałam, że dzisiaj jest ten wielki dzień z prezentacją. Maja zawahała się przed odpowiedzią. Nie chciała wyjść na osobę, która się użala, ale potrzebowała się komuś zwierzyć. Nie zaprosili mnie na spotkanie. Adam prezentuje mój projekt. Odpowiedź Zofii przyszła natychmiast. Żartujesz? Przecież to ty nad tym pracowałaś przez miesiące. Porozmawiajmy na lunchu. 15 minut w kawiarni na dole. Maja spojrzała przez okno na deszczową Warszawę. Krople spływały po szybie, zacierając kontury miasta. Czuła się dokładnie tak samo. Rozmyta, niewyraźna, nieistotna. Ale gdzieś głęboko w środku czuła też coś innego, determinację. Tym razem nie zamierzała siedzieć cicho. Kawiarnia Między Słowami w parterze biurowca była przytulnym miejscem, gdzie zapach świeżo mielonej kawy mieszał się z aromatem domowych ciast. Maja i Zofia siedziały przy stoliku w rogu, z daleka od wejścia, żeby nikt z firmy ich nie podsłuchał. Maja mieszała łyżeczką w kubku z herbatą, opowiadając przyjaciółce o porannym incydencie. To nie pierwszy raz, Zosiu. Pamiętasz kampanię dla sieci sklepów sportowych? To był mój pomysł z wykorzystaniem lokalnych sportowców zamiast celebrytów. Tomasz przedstawił go jako swój, a ja nawet nie zostałam wymieniona w podziękowaniach. Zofia pokiwała głową, jej bystre oczy, przyzwyczajone do analizowania dokumentów prawnych, teraz uważnie obserwowały przyjaciółkę. Maja, musisz zacząć walczyć o swoje. Masz talent i wiedzę, której wielu osobom w tej firmie brakuje. Nie możesz pozwolić, żeby wciąż cię pomijano. Maja westchnęła, obracając w dłoniach kubek z herbatą. Łatwo powiedzieć. Wiesz, jak to jest. Kobieta, która walczy o uznanie, od razu zostaje nazwana trudną we współpracy, szczególnie w marketingu, gdzie każdy ma swoją wizję. Zofia pochyliła się nad stolikiem. Jej głos stał się cichszy, ale bardziej stanowczy. Posłuchaj, znam się trochę na prawie korporacyjnym. To, co robią, to nie tylko kwestia etyki, ale też potencjalne naruszenie twoich praw autorskich do koncepcji kreatywnych. Masz wszystko udokumentowane, wersje robocze, notatki, e-maile? Maja skinęła głową. Zawsze była dobrze zorganizowana, każdy etap pracy miała udokumentowany w służbowej chmurze. Dobrze.
Potrzebujesz strategii, nie emocjonalnej reakcji. Mam pomysł. Przez następne 45 minut kobiety rozmawiały ściszonymi głosami, tworząc plan działania. Zofia ze swoim prawniczym umysłem pomagała Mai uporządkować myśli i znaleźć sposób, by odzyskać należne jej uznanie, nie narażając przy tym swojej pozycji w firmie. Gdy wróciły do biura, Maja czuła się inaczej. Nadal była zdenerwowana, ale strach zastąpiła determinacja. Otworzyła laptop i zaczęła realizować pierwszą część planu – zebranie wszystkich dowodów swojego autorstwa projektu. Przez resztę dnia Maja działała metodycznie. Zgromadziła wszystkie e-maile, dokumenty, wersje robocze prezentacji. Przejrzała historię edycji plików w chmurze, która jasno pokazywała, że to ona była głównym twórcą całego materiału. Równocześnie kontynuowała swoją codzienną pracę, nie dając po sobie poznać, że coś jest nie tak. Gdy większość pracowników już wyszła, Maja nadal siedziała przy swoim biurku. Z sąsiedniego działu dobiegał śmiech. To Adam i kilku innych kierowników świętowało sukces prezentacji. Maja słyszała fragmenty rozmowy przez cienkie ściany. Klient był zachwycony. Ten pomysł z nawiązaniem do lokalnej historii był genialny. Maja zacisnęła zęby. To był jej pomysł. Spędziła wiele godzin na badaniu historii banku i regionu, by znaleźć te powiązania. Zamiast jednak pogrążyć się w goryczy, skoncentrowała się na dokończeniu swojej dokumentacji. Opuściła biuro jako jedna z ostatnich osób. Warszawa nocą wyglądała inaczej. Światła miasta odbijały się w kałużach po popołudniowym deszczu, tworząc magiczną atmosferę. Maja czuła, jak z każdym krokiem odzyskuje siłę. Jutro zacznie wprowadzać plan w życie. Następnego dnia Maja przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Poranna Warszawa jeszcze spała, a pierwsze promienie słońca dopiero przebijały się przez chmury. Biuro było puste, co dało jej czas na przygotowanie wszystkiego. Na biurku dyrektora generalnego Piotra Wiśniewskiego położyła kopertę z dokumentacją swojego projektu, dokładnie opisując cały proces twórczy i swoją rolę w nim. Nie był to list oskarżający, lecz profesjonalna prezentacja faktów. Następnie wysłała e-mail do Adama i Tomasza, gratulując im udanej prezentacji i prosząc o uwzględnienie jej w dalszych pracach nad projektem, biorąc pod uwagę jej dotychczasowy wkład. Dołączyła kilka propozycji następnych kroków, pokazując, że ma jeszcze wiele do zaoferowania.
Gdy pracownicy zaczęli napływać do biura, Maja zachowywała się normalnie, witając się ze wszystkimi z uśmiechem. Nikt nie podejrzewał, że właśnie rozpoczęła cichą rewolucję. Około godziny 10 jej telefon służbowy zadzwonił. To był sekretariat dyrektora generalnego. Pani Maju, pan Wiśniewski prosi panią na spotkanie. Czy może pani przyjść za 15 minut? Maja poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła, ale odpowiedziała spokojnie. Oczywiście będę. Idąc korytarzem do gabinetu dyrektora, Maja zauważyła, że drzwi do biura Tomasza są zamknięte, choć zazwyczaj stały otworem. Przez szybę widziała, że rozmawia przez telefon, gestykulując nerwowo. Gabinet Piotra Wiśniewskiego znajdował się na najwyższym piętrze budynku z widokiem na panoramę Warszawy. Dyrektor, mężczyzna po 50, z siwiejącymi skroniami i bystrym spojrzeniem, powitał ją z poważnym wyrazem twarzy. Proszę usiąść, pani Maju. Przeczytałem dokumenty, które mi pani zostawiła. Maja usiadła prosto, starając się opanować drżenie rąk. Muszę przyznać, że jestem zaskoczony i rozczarowany. Nie takich praktyk oczekuję w mojej firmie. Serce Mai zamarło. Czy popełniła błąd? Czy zostanie zwolniona za to, że się odezwała? Przeprowadziłem już rozmowę z Tomaszem. Potwierdził, że to pani była główną autorką projektu. Próbował tłumaczyć, że chciał dać szansę Adamowi na zaprezentowanie się przed klientem, ale to nie usprawiedliwia pominięcia pani w całym procesie. Maja odetchnęła z ulgą, ale nadal zachowywała powściągliwość. Dziękuję za interwencję, panie dyrektorze. Zależało mi tylko na uznaniu mojej pracy. Wiśniewski skinął głową. I słusznie. W tej firmie cenimy kreatywność i zaangażowanie, niezależnie od stanowiska czy płci. Poprosiłem już dział HR o przygotowanie odpowiedniej adnotacji w pani aktach osobowych, doceniającej pani wkład w ten projekt. Dodatkowo chciałbym, aby to pani poprowadziła następne spotkanie z klientem, prezentując kolejne etapy wdrożenia strategii. Maja nie mogła uwierzyć własnym uszom. Nie tylko jej praca została uznana, ale otrzymała też szansę na pokazanie swoich umiejętności bezpośrednio przed klientem. Dziękuję za zaufanie. Nie zawiodę pana. Gdy wychodziła z gabinetu, zauważyła Adama czekającego pod drzwiami z niewyraźną miną. Ich spojrzenia spotkały się na moment. W jego oczach zobaczyła mieszankę wstydu i respektu. Skinęła mu głową lekko i przeszła obok, czując na plecach jego wzrok. Wracając do swojego biurka, Maja zauważyła wiadomość od Zofii. I jak poszło? Odpisała krótko. Lepiej niż się spodziewałam. Opowiem przy kawie.
Reszta dnia minęła jak we śnie. Tomasz przyszedł do jej biurka, aby przeprosić, tłumacząc, że to było nieporozumienie. Maja przyjęła przeprosiny z profesjonalnym uśmiechem, choć w środku czuła mieszane emocje. Z jednej strony satysfakcję, z drugiej żal, że musiała walczyć o coś, co powinno być oczywiste – uznanie jej pracy. Po południu otrzymała e-mail od klienta, który dowiedział się, że to ona była autorką strategii. Gratulował jej kreatywnego podejścia i prosił o osobisty kontakt przy kolejnych etapach projektu. Warszawa za oknem powoli przygotowywała się do wieczoru. Światła biurowców rozświetlały zmierzch, a Maja po raz pierwszy od dawna czuła, że jest dokładnie tam, gdzie powinna być. 3 miesiące później Maja stała przed dużą salą konferencyjną w siedzibie klienta. Za oknami Kraków był przykryty śnieżnym puchem, a świąteczne dekoracje na rynku głównym tworzyły magiczną atmosferę. Ale Maja była skupiona na czymś innym. Za 5 minut miała zaprezentować wyniki pierwszego etapu wdrożenia strategii rebrandingowej. Sala była pełna. Zarząd banku, kierownicy oddziałów z całej Polski, przedstawiciele mediów. Po incydencie sprzed 3 miesięcy wiele się zmieniło. Maja otrzymała awans na stanowisko starszego specjalisty do strategii marketingowej, a dyrektor Wiśniewski osobiście poprosił ją o stworzenie nowych wytycznych dotyczących przypisywania autorstwa projektów w firmie. Tomasz nadal był jej przełożonym, ale ich relacja uległa zmianie. Teraz traktował ją z szacunkiem i często konsultował jej zdanie przed podjęciem decyzji. Adam Nowak, ku zaskoczeniu Mai, okazał się być jej sojusznikiem. Po tamtym incydencie podszedł do niej, szczerze przepraszając i wyjaśniając, że nie był świadomy, jak duży był jej wkład w projekt. Od tego czasu współpracowali przy kilku mniejszych kampaniach, uzupełniając nawzajem swoje umiejętności. Zofia, która pomogła jej w najtrudniejszym momencie, została awansowana na stanowisko głównego prawnika firmy. Ich przyjaźń tylko się umocniła, a wspólne lunche stały się tradycją. Teraz, stojąc przed salą pełną ważnych osób, Maja czuła się inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie był to już strach czy niepewność, ale zdrowa trema połączona z pewnością siebie.
Zapraszamy panią Maję Kowalską, główną strategiczkę projektu rebrandingowego. Usłyszała zapowiedź i weszła na scenę. Przez następną godzinę Maja prezentowała efekty swojej pracy. Wzrost rozpoznawalności marki o 27%, zwiększenie zaangażowania klientów w mediach społecznościowych o 35%, pozytywny odbiór nowej identyfikacji wizualnej. Mówiła pewnie, odpowiadała na pytania z łatwością, wykazując się głęboką wiedzą i pasją. Po prezentacji podszedł do niej prezes banku, starszy, doświadczony biznesmen, który rzadko chwalił kogokolwiek. Pani Maju, jestem pod wrażeniem. Nie tylko wyników, ale także pani profesjonalizmu. Rzadko spotykam osoby z taką pasją i kompetencjami. Maja podziękowała, czując, jak wzbiera w niej duma. Nie była to duma z pokonania przeszkód czy udowodnienia czegoś innym, ale z dobrze wykonanej pracy, z bycia docenioną za swoje umiejętności i zaangażowanie. Później, podczas koktajlu, rozmawiała z różnymi osobami, dyrektorami, specjalistami, dziennikarzami. Wielu z nich pytało o jej drogę zawodową, o to, jak udało jej się osiągnąć taki sukces w stosunkowo młodym wieku. Maja odpowiadała szczerze, mówiąc o trudnościach, ale także o determinacji i pasji. Gdy wieczór dobiegał końca, Maja wyszła na taras hotelu, gdzie odbywało się spotkanie. Kraków nocą wyglądał jak z bajki, oświetlony Wawel, zaśnieżone dachy Starego Miasta, światła odbijające się w Wiśle. Poczuła, jak ktoś staje obok niej. To była Zofia, która przyjechała do Krakowa, aby wspierać przyjaciółkę w tym ważnym dniu. I jak się czujesz, gwiazdo wieczoru? Zapytała z uśmiechem. Maja westchnęła, ale był to oddech ulgi i spełnienia, nie frustracji. Wiesz, Zosiu, kilka miesięcy temu nie uwierzyłabym, że będę tutaj stać, że ludzie będą słuchać moich pomysłów, doceniać moją pracę. Zofia objęła przyjaciółkę ramieniem. Ja w to wierzyłam od samego początku. Potrzebowałaś tylko uwierzyć w siebie i walczyć o swoje. Maja skinęła głową, patrząc na panoramę miasta. To prawda. Ale wiesz, co jest najdziwniejsze? Nie chodzi tylko o uznanie czy stanowisko. Chodzi o to, że teraz wiem, że moje pomysły mają wartość, że mogę zmieniać rzeczy na lepsze. Zofia uśmiechnęła się z dumą. I to jest właśnie najważniejsze. Nie pozwolić, by ktoś nam wmówił, że jesteśmy mniej wartościowi, mniej kreatywni, mniej ważni. Obejmując się ramieniem, przyjaciółki patrzyły na nocny Kraków, każda myśląc o swojej drodze i wyzwaniach, które jeszcze przed nimi. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, Nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny razem ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie.